To.
Wiatraczek.
Chyba ci się coś w dupie pomyliło.
Jestem mega ciekawa, bo kompletnie nie wiem, czego mogę się spodziewać. Oh, fuck. Hejołka wszystkim, witam was w kolejnym filmiku na naszym kanale i dzisiaj przychodzę do was z vlogiem z Gdańska.
Lonko.
Jechaliśmy mniej więcej, no niecałe trzy godziny.
Dwie i pół.
No w sumie tak, ale jesteśmy, mamy jedzenie Subwaya. Ja wziąłem dwie, bo ja jestem ulana. Znaczy co nie? No on wziął sobie jedną, a potem będzie, że jest głodny i mamy iść na jedzenie, także wziąłem od razu dwie na zapas, wiecie o co chodzi. Dzisiaj zapowiada się super dzień, jak widzicie po tytule filmu, a mianowicie mamy sesję zdjęciową. Teraz jest godzina dziesiąta trzydzieści, także musimy się spieszyć, dlatego, bo wizażystkę mamy, czy ja mam w sumie bardziej, o jedenastej. Będzie mi robiła makijaż, także dlatego też nie jestem teraz pomalowana. I o trzynastej mamy sesyjkę w studio, także wam wszystko nagram, pokażę, bo będzie na pewno ciekawie. W ogóle przyjechaliśmy tutaj autem, jestem z Ciechomem, jakbym tego nie powiedziała, chyba mówiłam, nie pamiętam.
Elo.
I postanowiliśmy, że ym, jakby zgłosimy się na BlaBlaCarze, bo może ktoś też będzie chciał jechać, a przy okazji zapłacimy mniej za paliwo, jak wszyscy się złożą. No i tam dwie osoby się zgłosiły, no i super ekstra, okazało się, że to jest para. Potem jak weszli do auta, to się <laughs> ostatecznie okazało, że to jest...
Że ja z tym chłopakiem chodziłem do szkoły.
No, a wiecie, nikt się nie dogadywał ani nic.
O!
No nie wiem.
Idealnie!
Dobra, no ale, no ale śmieszna sprawa i w ogóle oni też będą z nami wracać jutro, bo my jedziemy tylko tutaj na dwa dni, ale mamy bardzo dużo rzeczy do zrobienia i na pewno wszystko będziecie widzieli na vlogach, także będzie się działo. Siemano, my już jesteśmy w apartamencie, od razu mamy w centrum Gdańska, także spoko, będzie wygodnie, żeby sobie gdzieś wieczorkiem wyjść czy coś. I zaraz wam pokażę, jak wygląda. Otóż tu jest wejście, w ogóle bardzo ładne, serio, to mieszkanko zainspirowało mnie do kupna swojego własnego mieszkanka, bo tak się zbieram i zbieram, bo kurczę, jak pójdę na studia, o ile w ogóle zdam maturę, ale mam nadzieję, że zdam, to chciałabym właśnie do Warszawy jechać i kupić sobie mieszkanko. I to mnie bardzo zainspirowało, bo jest naprawdę śliczne. Więc tu jest wejście, dalej jest taka komoda, tutaj telewizor, tutaj syf i e, taka kanapa, taki stoliczek, tutaj balkon i w ogóle przepiękne są te okna, one są takie wielkie, tu jedno, tu drugie, jeszcze ten parapecik, tak no cudownie. Tu jest kibel, a tu jest pokój.
To to.
Wiatraczek, słodko.
Nie wiatraczek, jak okno jest popierdzielone.
Ej, bez kitu, no. A patrzcie, a ja będę spała tu, a Patryk będzie spał tu.
Chyba ci się coś w dupie pomyliło.
Nie, tak będzie. No i, i, i polecanko, bardzo, bardzo ładny jest. Taki minimalistyczny. Ja bym tylko dodała tutaj więcej roślinek.
Jestem starszy.
Właśnie, starszy i masz gorsze kości i w ogóle stary, co nie?
Było jeszcze tak.
Nie.
Roślinek, ty kuźwa, te roślinki stoją trzy dni, nie przeżyją w maksie.
<laughs> Przeżyłyby, przeżyłyby.
Porozkładałam sobie jakieś przykładowe stylówki, które mogłabym mieć na sesyjkę. Tutaj między innymi są takie baggy jeansy. W ogóle to są rzeczy, które kupiłam nowiutkie, co nie? Niektóre z nich, jak widać, jeszcze mają metki. I to są na przykład takie baggy jeansy z H and M za sto dwadzieścia dziewięć złotych. Kupiłam je wczoraj, ale są super. Jeszcze mam takie botki czarne. Jak zobaczycie filmik moje prezenty, które dostałam na urodziny, to możecie je zobaczyć, bo sobie je kupiłam za kartę podarunkową. Takie dopasowane do nadkostkę. Fajnie można sobie te spodnie wsadzić do tych butów i będą tak jeszcze bardziej luźno wyglądały. Dalej jest taki sweterek zielony, przesłodki, też z H and M chyba. I on był za siedemdziesiąt dziewięć złotych bodajże. Dalej jest taki H and M też. Też podejrzewam, że coś koło tego, koło tej ceny. Taki, taki słodziutki, w takie rąby też obstałem siedemdziesiąt dziewięć złotych. I do tych spodni idealnie wygląda, to są właśnie z Bershki też takie szerokie. Za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i mam jeszcze taką bluzę na sobie. Cyk, plecki. I ona właśnie też jest z Bershki, ale nie pamiętam za ile, za sto dwadzieścia chyba? Nie wiem, ale jest kozacka, jest taka mega duża i wow. Tu jeszcze ze Stradivariusa taka sukienka, taka dziewczęca, delikatna, ładna. Jeszcze w ogóle w aucie mamy białą koszulę, bo białą koszulę miałam wziąć, podejrzewam, że będziemy mieć sesyjkę z tymi spodniami z białą koszulą, bo to będzie fajnie fitowało. A jeszcze mam taką sukienkę w kwiaty, mega luźną i taką czarną, mega luźną, tylko że one są takie, że się gniotą, dlatego są na wieszaku w aucie, a te sobie po prostu przyniosłam tutaj, żeby wam pokazać też. I tu mam jeszcze taki komplet, akurat go kupiłam w sumie trochę dawniej, ale na jakiejś promocji, więc łącznie cały ten komplet wyniósł mi mniej więcej niż czterdzieści pięćdziesiąt złotych, naprawdę bardzo tanio. I tutaj właśnie są takie szerokie spodnie i taka bluzeczka. Kiedyś był taki czas, kiedy one były bardzo modne. Taki ala sweterek, że tutaj się go wiąże na dole. O, tak coś w tym stylu. Fuj. I w walizce mam jeszcze dużo takich basiców, typu zwykła czarna, klasyczna sukienka. Tutaj jakaś bluzeczka czarna z takim dekoltem w serek.
Nagrywam cię już, wiesz?
Musi być czerwona kropka. Jest czerwona kropka?
Nie ma czerwonej kropki.
No to musisz powiedzieć, żeby była. No nagraj, a nie stoisz i stópki sobie nagrywasz. <laughs> Robimy właśnie makijaż u Natalii i fryzurkę u Olgi. Teraz dosłownie czuję się jak taka gwiazda. Tutaj makijaż, tutaj fryzurka. No nieźle, nieźle, fajnie. Ale będzie, będzie grubo, tak myślę. Muszę cię pomęczyć, jak nic nie robisz, to... <laughs> Ale w ogóle tak od zawsze myślałaś, żeby pracować w tym zawodzie, czy tak nagle to wyszło?
Nie, nie. Znaczy ja też skończyłam kosmetologię.
A wcześniej też robiłaś jakieś makijaże?
Tak wiesz, koleżanką, nie? Sobie koleżanką.
No a ty, Olga?
Trzy lata mówiłaś, tak?
Tak, trzy lata, да.
Trzy lata.
A, no tak.
Даже больше.
I też wcześniej to już planowałaś sobie, czy tak nagle wyszło?
Ну так, <laughs> так и вышло. Так, я музыкант.
Czy śpiewasz?
To nie, a, wokal i dyrygent.
O kurczę.
Serio?
Ostro.
A tak okiem fryzjera mam bardzo zniszczone włosy, czy nie?
No,
<laughs>
Tak z ciekawości pytam, bo rozjaśniałam dwa razy.
On to nagrywa, więc lepiej wiesz.
<laughs> Nie no, cenię, cenię szczerość. Czuję, że są trochę zniszczone, ale tak nie chcę już ich podcinać, bo wszyscy mi mówią, że nie mogę i tak dalej. Chociaż ja bym chciała mieć bardzo krótkie włosy, takie jak właśnie ty masz.
No nie. Nie.
Bardzo mi się podoba właśnie taka długość. Wszyscy mówią, że nie, że ładnie wyglądam w długich.
No!
Jak widać, Patryk za aparatem też potwierdza.
Ja się męża słuchałam przez wiele lat i miałam bardzo krótkie, on mówił bardzo krótkie.
Ale chociaż co mi wysyłałeś te foty, co miałaś właśnie do ramion, czy trochę krótsze, to zarąbiście było.
No bo kiedyś miałam takie do ramion właśnie, bo byłam u Maniewskiego. Stwierdziłam, że no dobra, no to rób co chcesz, ja po prostu zaufam. No i wyszło jak wyszło i bardzo mi się podobało.
Normalnie jest spoko, nie?
Bardzo fajny człowiek, naprawdę.
Ale zobacz, ty chcesz obciąć włosy, ja mówię, że nie.
Zamkniesz.
Ja chcę obciąć włosy, ty mówisz, że nie.
No bo jak ty się chcesz zgolić na łyso, no jak ty będziesz wyglądał?
Nie no, łyso. Zarąbiście, będę łysy. Nie, już miałem raz na blond robione. Miałem włosy do takiego stanu doprowadzone, że tak naprawdę musiałem iść i ściąć wszystkie włosy.
Chore.
Miałem...
No jak miałam właśnie rozjaśnione końcówki, to dosłownie te końcówki były takie, że lekko pociągnęłam, one się rwały.
Używasz kremu?
Mam taki z Cetaphilu, ale go użyłam na całą twarz, on jest taki właśnie przeciwko trądzikowi, taki nawilżający też niby trochę, więc...
Mhm. Mhm, mhm. Kup sobie jakiś kremik pod oko. Masz przesuszoną tą skórę pod okiem. Tylko nawilżanie, nic więcej. Nie mówię, że masz używać kremu, żeby nie mieć zmarszczek, bo to nie o to chodzi.
Mhm.
Tylko chodzi o kondycję skóry pod okiem, żeby ona była taka fajna, żeby się, wiesz, nic nie...
W skrócie ma zmarszczki.
Nie ma.
<laughs>
A jak skończyłam osiemnaście, to tak mi było przykro, bo czułam się tak staro, jak skończyłam to osiemnaście, bo miałam w październiku urodziny, czwartego dokładnie, więc stosunkowo niedawno. I właśnie wszyscy moi znajomi, wiadomo, mieli tam wcześniej, bo październik to jest to już prawie koniec roku i moi rówieśnicy już mieli w styczniu, lutym, marcu i tak dalej.
No tak.
I się czułam jeszcze taka młoda, jak oni wszyscy osiemnaście, a siedemnaście. Teraz nagle tak dołączyłam do nich i tak smutno trochę.
Będzie tylko gorzej, to ja ci powiem.
Ale ogólnie fajnie się mieszka w Trójmieście.
Bardzo, bardzo.
Właśnie tak klimatycznie, co nie?
Ja wiesz co, mieszkam osiem lat tutaj, nie jestem rodowitą gdańszczanką, więc wcale tego nie polecam jako właśnie fanatyczka jakaś yy, rodowita, ale osiem lat i powiem wam, że najlepsza decyzja w moim życiu.
Mhm.
Nie no, ładne jest Trójmiasto. No oprócz tych dróg.
A gdzie myślicie studiować?
Nie lubię.
Raczej Warszawa.
Warszawa.
O ile oczywiście zdam maturę. <laughs> A tak to...
Nie, no nie.
<laughs>
I tyle masz obserwujących, że siarą by było, jakbyś mi się zdała, więc nie ma
No co nie, dlatego
Właśnie.
opcji w ogóle, musisz, no.
muszę.
Wynik się nie liczy, ale <laughs> zdać trzeba.
Właśnie, nie mieć matury, nie?
No nie.
Kto to mówi? Kto to mówi?
Ale ja zmądrzałem i robię, tak?
Tak, bo ten głupek stwierdził, że nie będzie robił matury, bo mu się nie chce. Tak o, po prostu. I że mu się nie przyda. I teraz nagle, w dwóch latach, no trzech latach stwierdził, że on ma dwadzieścia jeden.
Trzech.
Stwierdził, że...
Boże, jaki stary jestem.
Co nie? Mówię to samo. Ale stwierdził, że, że teraz będzie robił, także na pewno będzie ciężko, ale masz korki, także myślę, że, że
Co ty gadasz?
Patrz przed siebie, otwarte oczko.
jakoś, jakoś się uda.
No ale ja wychodziłem z tego założenia, że po co mi matura, ona mi się do niczego nie przyda.
Miałeś też już ogarniętą pracę, spoko, no ale jednak później, jak na przykład byś się chciał przenieść do tej Warszawy jednak, to wiesz, bez, bez znajomości, bez matury to będzie ciężko.
No.
Ale myślę, że dasz sobie radę.
Kiedyś byłam w Brazylii z mężem i tam po portugalsku, tym brazylijsku i ja nie rozumiem oczywiście, nie znam języka, ale nie, miałam taką e, cudowną moc, że e, gadali coś do nas i ja wiedziałam, o co chodzi.
Aha. A.
Na przykład jak ja właśnie z Patrykiem byliśmy we Francji, to ja po angielsku super gadam, ale żeby zrozumieć, co ktoś do mnie mówi, to już gorzej. Ja gadałam, a Patryk mi tłumaczył, co ktoś odpowiada.
Ja mam w sobie na przykład taką blokadę, że ja nie wiem, tak jakbym się bał.
Uwaga, reakcja, reakcja na makijaż. O kurde, ale oczy! Ale dojechane, śliczne są. Niby takie mocne, ale jednak naturalne. Fajnie to wygląda. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, jaki makijaż i fryzura. Przepiękna makijażystka i fryzjerka, bardzo dziękuję za taką metamorfozę, ale wyglądam jak nie ja. Jest ślicznie, naprawdę.
Brytole.
To jest ten, co moja mama chce przekonać mojego tatę.
Patrzcie, jakie piękne. Naprawdę? To weźcie
Tak.
No to teraz pomożesz mamie.
takiego kotka.
<laughs> Mama winiarka.
O, to wiadomość do mamy Patryka. Prosimy, możecie kupić takiego kotka, bo jest piękny. Proszę bardzo, właśnie jesteśmy w studiu Angeliny. W ogóle bardzo fajne imię, tak myślę.
Hej. Dziękuję bardzo.
<laughs> I będziemy zaraz robić foteczki. Ja w ogóle się bardzo jaram, bo nigdy nie miałam takiej profesjonalnej sesji. I w ogóle mam makijaż, włosy, mam jakiś plan, także to jest wow. I tutaj taką stylówkę właśnie mi wybrała Angelina. Takie baggy jeansy i koszula biała, taka basicowa, ale ja wam mówię, że będzie pięknie. Ja już to wiem teraz, to wiecie. Potem tylko będziecie już na sto procent pewni, że, że to, co mówię, jest prawda. Także no, możemy zaczynać w sumie.
Dobra.
Jezu, czuję się teraz tak bardzo profesjonalnie, naprawdę. Dobra, uwaga.
Ja mam plan.
Ja czuję, że ty zaraz walniesz brechtem.
Pewnie tak. Ale patrz. Ja już chciałam powiedzieć, ej, ale zajebiście, nie, bo tak faktycznie się skoncentrowałeś. Patrz, ona nigdy się tak nie koncentrowała na oddychaniu jak dzisiaj.
Ja nie wiem, czy tam było.
Ej, idealna parasolka, jak się chodziło na e, takie spacerki w przedszkolu, to wszyscy by się zmieścili pod taką, naprawdę.
Będzie dobrze.
Ale widzę.
Co nie?
Proszę bardzo, jesteśmy już po sesji i bardzo dziękuję, bo naprawdę wyszło to przepięknie. Nie widziałam oczywiście końcowych zdjęć, ale widziałam tak mniej więcej urywki z tego i po prostu jestem totalnie zakochana w tych fotach. Ja teraz wiem, że mój Instagram będzie wyglądał pięknie, także zapraszam was na mojego Instagrama, ale również na Instagrama Angeliny, także wbijajcie koniecznie, bo naprawdę robi super robotę i jest przy okazji naprawdę świetną osobą. Tak się zagadałyśmy, że zamiast kurczę dwóch godzin, to zajęło nam trzy.
Całe trzy godziny, no.
Tak, ale bardzo miło się rozmawiało i strasznie szybko to minęło, także ja jestem po prostu... No cudowne, to będzie cudowne. Naprawdę, dziękuję bardzo. <laughs> Dzień dobry, witam się z wami u mnie w domciu. E, chciałam nagrać jeszcze końcówkę tego vlogmasa, bo w sumie się z wami nie pożegnałam. A myślę, że na koniec tak tematycznie będzie idealnie zobaczyć efekty naszej sesji zdjęciowej. Pokochałam dosłownie pozowanie do zdjęć. Jak wcześniej nie byłam w ogóle w tym świecie, to teraz po tej sesji zdjęciowej naprawdę to pokochałam, ale może też dlatego, bo trafiłam na świetną fotografkę, świetną makijażystkę i świetną fryzjerkę, bo naprawdę nie dość, że e, zwiedziłam sobie Gdańsk, a bardzo fajne miasto, polecam. Jeszcze w dodatku miałam piękną sesję, z której mam teraz cudowne efekty. Nagrałam fajny filmik, będę miała piękny Instagram, na mój Instagram też was zapraszam, palla kropka yt, tam zobaczycie wszystkie, mam nadzieję, zdjęcia z sesji, bardziej spicy, mniej spicy, ale będzie się dużo działo na pewno na tym Instagramie, także to mogę wam po prostu zagwarantować. Poznam jeszcze takich świetnych ludzi, jak na przykład Angelinę, czyli fotografkę, Natalię, makijażystkę, Olgę, fryzjerkę. Wszystkie dziewczyny były piękne i cudowne, także buziaki dla was. A teraz przechodzimy do efektów sesji zdjęciowej. Nie wiem, ja nie widziałam, dostałam linka, tam wszystko na dysku jest poopisywane. Zobaczymy. Jestem mega ciekawa, bo kompletnie nie wiem, czego mogę się spodziewać. Oh, fuck. I że niby to jestem ja. What the fuck? Co jest grane? Tutaj wam się będą wyświetlały zdjęcia. Jestem w ogóle w szoku, jak to wygląda. Mm, ale piękne. Ej, w ogóle jaką mam gładziutką buźkę, bez żadnej skazy, bez żadnej krostki, zmarszczki, bez niczego. O wow, te w słońcu są piękne. O, to z tą ręką mega ładne. Pamiętam, że Angelina zachwycała się, że mam ładny kolor oczu, także dzięki, to było miłe. Zawsze zapamiętuję sobie, jak ktoś mnie komplementuje. I potem jest mi tak miło, już wiecie, od razu lubię tą osobę i tak żywię do niej taką empatię. Ale mocne foty, śliczne są. Patrzcie, w ogóle pierwsza stylówka to były takie szerokie spodnie jeansowe i do tego biała koszula. Właśnie to była bardziej taka basicowa sesja, nie chcieliśmy też przesadzić za bardzo. No jak na moją pierwszą taką w życiu profesjonalną sesję faktycznie w studio, to, to jednak mm, myślę, że można zacząć od czegoś bardziej chillowego. O, tutaj kolejna stylówka. To są szerokie jeansy, również te same co na poprzedniej, z taką po prostu bluzeczką czarną, klasyczną, ale niby takie zwykłe ubrania, a jednak tak dobrze to ze sobą wygląda. Ten mocny makijaż, fajna fryzura, dodaje takiego pazura do tego zdjęcia i dzięki temu ma taką swoją charyzmę i charakter. O, tutaj zdjęcie z Patrykiem! Mega słodkie według mnie, bardzo fajne. Takie przyjacielskie, no Patryk też cały na czarno. Fajnie to w ogóle tak się komponuje. Uuu, tutaj już bardziej taka Kocica, moi drodzy. Patrzcie, jakie miałam podkolanówki śmieszne. Fajna, taka, taka laleczka mi się tak kojarzy. Jeszcze ten makijaż, taka gładziutka buźka. Super. Jezu, ale miałam wtedy mimo wszystko naprawdę ładną cerę. W porównaniu do tego, co się dzieje teraz na mojej twarzy. Masakra. Jezu, ja naprawdę dziękuję za możliwość zrobienia takiej pięknej sesji zdjęciowej. Jestem totalnie zakochana. Chciałabym być jakąś modelką. Nie mam do tego figury niestety, ale naprawdę fajny zawód. W sensie taki bardzo kreatywny, bo jakby wiecie, różne sesje się trafiają i chciałabym kiedyś mieć taką bardziej zwariowaną sesję w jakimś takim kolorowym, tęczowym makijażu, w jakiejś takiej stylówce albo gdzieś w plenerze. Nie wiem, mam nadzieję, że kiedyś mi się to uda. Dobra, jeszcze możemy otworzyć kalendarze adwentowe. Nie wiem, dlaczego tutaj od razu jest już przygotowany kalendarz z alkoholem, ale nie wnikajmy w to, po prostu go otwórzmy. Uuu, jaki czerwony! Red berry, proszę bardzo. Ej, ten może być fajny, szesnaście procent. W kalendarzu z przekąskami trójkę znalazłam tak po boku. Wow, to są te świetne chrupki! One są genialne. Zarobiście, tak byłam ich ciekawa. Jeszcze tutaj z mydełkami i z kulami do kąpieli. O kurde, dobra, mamy... O Jezu, to jest bez żadnego opakowania. I mi się rozsypało tak trochę. No dobra, ale jest tutaj taka kula do kąpieli, a raczej taka bardziej kostka musująca, bym powiedziała. Haribo i trójencje mamy tutaj. I mamy takie smoczki jakby. Trójeczkę w kalendarzu z Mixit już znalazłam i proszę bardzo. Kurde, podobają mi się te nowe opakowania. Są takie przezroczyste, że wszystko widać. Wcześniej były jakby takie metaliczne, takie foliowe, coś w tym stylu. A tutaj mamy musli Bikini Mix. Wow, dobra, mamy tutaj kokosa, malinki, truskaweczki. Dobra, trójeczka w kalendarzu z Sephory. Wow, to jest z tego The Ordinary, tak, ale kozackie. To jest jakiś kwas właśnie z tego The Ordinary. Podobno są fajne właśnie na niedoskonałości, żeby tak nawilżyć buźkę. Zarąbiste. Skiety, proszę bardzo, trójeczka. O, jakie słodkie, patrzcie, sówka. Ej, urocza jest. Śliczne są te skarpetki. I trójeczka w kalendarzu z The Body Shop. Uwaga. O kurde, tu mamy jakiś toner? Coś w tym stylu? Nie widziałam czegoś takiego na stronce The Body Shop, więc fajnie, jakaś nowość z witaminą E. Fajnie, nigdy nie używam czegoś takiego, słyszałam, że powinno się używać, więc myślę, że to jest idealny moment, żeby takie coś przetestować. Kalendarz jeszcze jeden z kulami do kąpieli. Tu mamy trójeczkę. To jest kula do kąpieli, ale jaka maleńka. I pachnie tak cytrusowo, fajna, taka maleńka, urocza. Z Makeup Obsession trójeczka, taka dość cienka i długa, więc obstawiam, że to jakaś kredka może. No i dobrze obstawiłam, ale mamy tutaj do ust. Ładna, ładna, bardzo fajna. W trójeczce z kalendarza z English Tea Shop mamy właśnie taki smak i pachnie bosko, naprawdę pięknie. I w kalendarzu z Kindera trójeczka też mamy tutaj z boku, tak samo jak w tym z przekąskami. Ojej, jakie słodkie takie jajeczko. Ej, nie wiedziałam, że będą takie rzeczy tutaj. A tymczasem kończę odcinek, też nie chcę go jakoś bardzo przedłużać. No i co, czekajcie na kolejne filmy z Gdańska, bo pojawią się jeszcze dwa. Yy, mocne. Będzie filmik z Patrykiem, a potem kolejny filmik też będzie filmikiem z Patrykiem i po prostu to, co się działo w tym trzecim filmie, to ja padłam. Ja już nie będę komentować za bardzo. Patrzcie w ogóle, jaki ładny makijaż sobie zrobiłam. Taki a la American Girl z TikToka. Tak mi się kojarzy. Takie brwi na mydełko, piegi. Za dużo ich zrobiłam, no ale ciul. Tak czy inaczej, bye! Kocham was!